U podnóża Tatr wstał nowy dzień. Dobrze sytuowane małżeństwo z Nowej Soli część oszczędności zainwestowało w pokój dla córki. Wydatek odczuli na tyle mocno, że w trakcie wyjazdu Robert ograniczył ich budżet do trzystu złotych. Doprowadziło to do pierwszej w ich życiu kłótni o pieniądze, a Zakopane wciąż kusi Wiesławę swoimi atrakcjami.
Jezu, patrz tu, patrz, jakie ładne. O Jezu, fajna sukienka, akurat taka jesienna. Piękna.
Chodź, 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 idziemy dalej. Umówiliśmy się, że mamy budżet tylko sto złotych na dzisiaj, na wyjście bez zakupów, tak, do muzeum zobaczyć, kurczę, kulturę tutaj góralską. No ale wiadomo, no, tak kobieta zobaczy stragany, zobaczy już ten i od razu na zakupy, tak?
Dzień dobry.
Bogactwo oferowanych przez górali towarów sprawia, że Wiesławie trudno jest przejść obok sklepów obojętnie.
Mogę, proszę, chociaż kilka takich gadżecików.
No niestety.
No chociaż dwa takie, co? Dwa.
Skarbusiu, Skarbusiu, zrozumieć, że mamy...
Jejku, no ale dwadzieścia złotych. O, o ten dzwoneczek, Jezu, jaki... O Jezu, on dzwoni, proszę cię.
Skarbie, skarbie.
Parę rzeczy za pięć złotych to się przecież jeszcze nikt nie zbiedniał.
Od bryloczka do bryloczka, od e, jakiejś tam pierdołki za pięć złotych i to się nazbiera suma. No, muszę dbać o to, żeby po prostu do końca miesiąca nam spokojnie starczało.
To mnie dobija, wręcz y, zaczynam się robić nerwowa. To zaczynasz mnie irytować, no chcę tam gdzieś wejść.
Skarbie, ale wiesz co, mnie to też zaczyna pomału irytować, że tobie tłumaczy coś, to ty w ogóle do ciebie nie dociera.
Popatrz, jaka, jaka koszula fajna dla ciebie.
Mamy postanowione, ja będę się tego trzymał stanowczo. No nie dało się, tak? No nie docierały słowa do Wiesi, także cały czas to już, to już później emocje wzięły górę. Idźmy wreszcie do tego muzeum, a nie tylko po sklepach biegamy.
Boże.
Czas najwyższy się wreszcie chyba przestawić.
Pięć lat temu, jak przyjechaliśmy, to wychodziliśmy z takimi czterema torbami stąd. A, co te, a teraz nawet żadnej torby nie mam.
No, a ile razy?
Ja może nie tyle, że jestem zakupoholiczką, ale kocham te zakupy, tak? No i a ja mam ciągle jakąś blokadę, to jest, to się zaczyna robić męczące.